Hejka, ja nazywam się Nikol, a to jest mój dziwny koń Sonet. Czemu dziwny? Bo dzisiaj mamy dzień głupka i nagle się wszystkiego boimy. A tak normalnie to nie boimy się, tylko dzisiaj mamy po prostu taki dzień, że się boimy. Zawiesiłam mu tutaj Nikita, bo miałam nadzieję, że będzie troszeczkę spokojniejszy, będzie chciał go lizać, ale jest taki spięty, że się ciągle kręci w boksie. O, proszę bardzo. I nie wiem, o co mu chodzi. Chyba się boi po prostu traktora, chociaż wcześniej się nie bał, ale okej, wybaczam mu. No chodź, misiek. Dzisiaj wezmę go na lonżę, bo wczoraj miał trening skokowy i żeby nie miał dzisiaj zakwasów, to polążuję go po prostu i poćwiczymy przejścia od głosu, bo troszeczkę z tym mamy problem, a w sumie dawno go nie lonżowałam, więc przyda się mu. Póki Sonet się zastanawia nad swoim zachowaniem, to na szybko sprzątnę w tej skrzynce na szczotki, bo troszkę się tutaj narobiło brudu i syfu i się nie domyka, <laughs> więc muszę troszkę tutaj poukładać rzeczy.
I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Whoa. When I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things that should be kept in the basement.
Dobra, na pewno zostaje tutaj psikacz do rozczesowania grzywy i ogona, bo z tym mamy ciężko. I też szczotka, tylko ją zaraz wyczyszczę. Zostawiam też tutaj to do masowania, bo to jest fajne i Sonet nawet to polubił, a myślałam, że nie będzie chciał. Tą szczotkę też, tylko ją też wyczyścić muszę. Również zostaje tutaj Magic Brush i szczotka taka miękka. No i oczywiście kopystka. Tą szczotkę też chyba tutaj zostawię, czasami się przydaje. Na pewno ten olej do kopyt idzie tu. To jest na zgnite strzałki, to też zostaje. I oczywiście preparat do zaplatania koreczków i gumeczki. Jeszcze te dwie szczotki do czyszczenia kopyt z wodą, jakie myję, to się przydają. A dwa kremy przeciwsłoneczne, ściągaczka, smaczki, oktonisept i nożyczki. No i też bardzo przydatna rzecz, grzebyk, znalazłam go. Dobra, Sonecik już jest gotowy na longing i idziemy sobie na halę chyba, żebym mogła go puścić i żeby sobie mógł pochodzić, powąchać wszystko i się rozstępować samodzielnie. I później jeszcze może coś poćwiczymy, bo wzięłam smaczki i chcę spróbować go nauczyć jakimś jeszcze sztuczkom. Może mi się uda nauczyć go dawać żółwik, także spróbujemy. No niestety hala była zajęta, jest dużo koni, żeby puścić Soneta samego, ale na razie sobie stępujemy. 20 minut stępa i zaczniemy kłus. Zmieniałam mu już kierunek w prawo w stępie i troszeczkę chyba nie lubi chodzić w prawo na lonży, bo ciągle chciał zawracać, ale dajemy radę. Muszę po prostu bardziej go przypilnować teraz. Dobra, lecimy z kłusem. Kłus? Hop.
Tak jest. Widzę, że Sonet jest troszeczkę pospinany i ma zakwasy po wczorajszym treningu, ale już się powoli rozluźnia, także dobrze mu zrobi taka lonża i fajnie, że jednak zdecydowałam, że dzisiaj go wezmę, bo fajnie mu zrobi taka lonża, żeby mógł się porozciągać. Prrrr. Prrrr. Tak jest, dobry koń. Dalej stęp. Kłus. Hop. Zobaczcie tylko, jak on pięknie się ciągnie do dołu. W końcu do niego zaczęło docierać to, że na lonży można się rozluźniać. Tak jest. Super. Dobra, i lecimy teraz w drugą stronę. Hop, tak jest. Jaki grzeczny konik. No, w lewo też jest troszeczkę spięty w ruchu, ale myślę, że będzie tak samo jak w prawo, że chwileczkę będzie musiał się rozchodzić i później będzie lepiej, bo już na prawo było naprawdę fajnie. Ale już zaczyna powoli ciągnąć szyjką ku dołu, także jest mądry. <laughs> Mądrzejszy niż się wydaje. Super koń, tak jest. Tak, brawo. Tak jest. Dalej galopuj. Tak jest. Stęp. Tak, brawo. Dobry koń. Tak jest. Dalej. Dalej galop.
Kłus, tak jest, tak jest, dobry koń. Prrr, stęp, sonet. No, nie dociera. Prrr. Prrr. On ma mnie gdzieś. Dobra, udało się. Wystarczyło w sumie tylko wyłączyć kamerkę i od razu przyszedł do stępa i posłuchał. Ale chyba będziemy już zaraz kończyć. Postępujemy tylko parę kółek w jedną i parę kółek w drugą stronę i będziemy zwijać już do stajni. Może w stajni poćwiczymy troszkę jakieś sztuczki, bo tutaj to niezbyt się da skupić, jak jest tyle koni. Konina zdecydowanie zasłużyła na smaczka, także daję. Nawet grzeczny był dzisiaj. Myślałam, że będzie źle po tym, jak zachowywał się w boksie, ale chyba właśnie potrzebował takiego rozruchu trochę. Żółwik. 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 Tak, super. Tak, żółwik. Tak. Hej. Żółwik. Super koń, brawo. Żółwik. Tak jest, brawo. Jeszcze żółwik. Żółwik, tak, masz. Tak jest. Tak, żółwik. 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 Super, tak, masz. Żółwik, super, masz. Tak jest. Buzi daj. Buzi daj. No, no. Żółwik.
Żółwik. Żółwik. Żółwik. Tak. Żółwik. Dawaj tą nogą, żółwik. Jeszcze. Jeszcze żółwik. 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 Tak. Tak jest. Dobry. Żółwik. Tą nogą żółwik. Dawaj, jeszcze. Żółwik. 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 Tak jest. Żółwik. Dawaj żółwik. Dawaj żółwik. Żółwik. Tak. Jeszcze. Żółwik. Żółwik. Tak jest. Okej. Okej. Aha. Okej, rozumiem. Dobra. Możesz byś ten zrobił żółwik? Dobra, troszkę poćwiczyliśmy i starczy, więc idziemy już schładzać nóżki przed stajnią i później zjeść meszyk i pójdzie Sonecik dalej na padok. Dobra, nóżki już Sonecikowi schłodziłam. Niestety nie da się tego normalnie nagrać, bo Sonet nie współpracuje i woli uciekać niż schładzać nóżki. Tutaj suszą się moje rzeczy, znaczy Soneta w sumie rzeczy, bo troszkę je przemyłam, bo całe były w błocie. Ciekawe czemu, nie wiem. Trzeba zapytać chyba tego oto gościa. Dobra, daję już Sonetowi meszyk, żeby mógł sobie zjeść i idę posprzątać wszystkie rzeczy, które miał na sobie i rzuciłam je przed stajnią. Trzeba je teraz wszystkie posprzątać do paki. A akurat ma zajęcie, więc póki on zje meszyk, to ja posprzątam i później go wypuszczę na padok. Tak się prezentuje nasza skrzynka, teraz posprzątana, czysta i nawet się nie zdążyła jeszcze usyfić, tylko muchy są. Wrzuciłam tutaj jeszcze likita, bo w sumie często go wyciągam, bo chcę, żeby Sonet zaczął go czasami chociażby lizać, a nie tylko udawać głupka. I tutaj wszystkie są najważniejsze rzeczy. Była tutaj jeszcze... Zobaczcie, co on robi. Jaki z niego jest brudas. Świnia totalnie. Specjalnie bierze i połowę rozsypuje. Żeby matka musiała sprzątać. Tak, Sonet? Taki jest plan? Chyba tak. Pa!
Czemu nie poszedł do Arona? Mhm. Chyba jest zazdrosny, że Aaron jest z jakąś kobyłą chyba. A nie go, niego. Sonet nie wie, czy podchodzić do Arona, czy nie podchodzić. Czyżby będzie derzenie? Czy nie? Dobra, zostawiłam go samego, niech sobie radzi. Idę posprzątać burdel, który on zostawił po sobie w boksie. Burdel z meszu. Odłożyć jeszcze rzeczy i w sumie tyle. Chyba nic więcej nie zapomniałam zrobić, chociaż czasami potrafię. Ale nie no, wiaderka zrobiłam, mesz dostał, konia wypuściłam, posprzątać. No, wszystko. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się spodobał ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!